Chto chce pòznac gard Damroczi, niech do Chmielna w Bôłt przëchòdzy.
Festiwal Legend Chmieleńskich to bardzo ważne wydarzenie, które już od kilku lat gości w naszej gminie i ma na celu popularyzację zarówno kultury kaszubskiej, jak i prastarych, ale też trochę nowszych podań, wierzeń ludowych, które są niewątpliwie elementem promocji naszej gminy. Aby podkreślić rangę wydarzenia i spowodować, żeby było ono bardziej atrakcyjne, utrzymaliśmy formę konkursową. Dzieje Chmielna możemy podzielić na takie trzy zasadnicze aspekty, poprzez które rozpatrujemy te dzieje. To jest prehistoria, historia i legendy. Legendy były powtarzane z pokolenia na pokolenie, ewoluowały, ale myślę, że w dużej części też są wytworem naszych marzeń, ocierają się o baśniowość nawet. I dlatego ta część jest najpiękniejsza i na tej części się skupiliśmy. I bardzo się cieszę, że chcecie Państwo brać udział i te legendy chmieleńskie prezentować, bo one są bardzo piękne i z pewnością możemy się nimi pochwalić nie tylko w powiecie kartuskim czy na Pomorzu, ale i w całej Polsce.
Na scenę zapraszamy Szkołę Podstawową w Chmielnie. Legenda o Damroce.
Spòkójno tu żëjemë w tim Chmielnie. Jak dobrze je sadnąc na wałach i słëchac, jak fale Kłodna i Biôłégò biją ò brzég. Żebë jesz ti ricerze z òkòleniô dalë mi pòkù.
Nie dzëwùjta sã, jes młodi, spòsobny, a do te wszëtczégò bògati. Nie dzëwùjta, że slepia jim do ce grają.
Nié, ale të wiész nôlepi, że ani mój òjc, ani nicht jiny nie przëmùsy mie, żebëm òsta białką pòganina.
Wastnô Damrokò, do nóg twòjich pòdëm, òstań mòją białką.
Mòja òdpòwiédz je wiedno takô samô. Nié, jô mëszlã, że jaczis złi za tobą stoji i kôże tobie dërch mie nachòdzëc.
Jes të chłop czë baba, jak nie chce pò dobroce?
Niech bãdze, jak nie pùdze pò dobroce, wezmã na mòc.
Wez miech, jak baba sã zaprze, miech na łeb i hajda!
Wastnô Damrokò, proszã ce, òstań mòją białką.
Nié, nigdë.
To më jesz òbôczimë.
Chto mie wërwie z tegò piekielnégò mòla? Bòże mój, Bòże, Piastónkò mòja, retuj, retuj mie, niebòga. Lecta, kôłpë. Lecta. Chwalëjta Bògù.
Kôłpë, kôłpë, biôłi bracynowie mòji, przëlecta na ratënk naszi wastnie.
Jak dobrze znôwù bëc doma.
Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wòłają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Środowiskowy Dom Samopomocy w Chmielnie zaprezentuje legendę o rybaku i diabelskim moście.
Nad brzegiem Jeziora Białego zamieszkiwał pewien rybak, który miał niezwykle urodziwą córkę. Lecz nie mógł jej dać żadnego posagu, bo sam nic nie posiadał. Pewnego razu przyjechał w te okolice rycerz na polowanie i spotkawszy przypadkiem córkę rybaka, zachwycił się jej pięknością. Tego samego wieczora rybak udał się nad jezioro. Siedząc raz nad brzegiem jeziora, przemyśliwał stary rybak, skąd by zdobyć posag dla córki. Zjawił się wtedy diabeł i obiecał dostarczyć dużo złota, a nawet zbudować kamienny most przez jezioro, jeśli w zamian za to rybak zapisze mu swoją duszę. Rybak przystał na warunki, ale zastrzegł sobie, że umowa będzie nieważna, jeśli diabeł nie spełni swych zobowiązań, nim kur zapieje. Czarci w mgnieniu oka naznosili masę złota i śpiesznie przystąpili do budowy mostu.
Z wściekłością uciekli do piekła, zdoławszy postawić tylko część mostu. Ów rybak złoto zatrzymał i teraz mógł już spokojnie córkę wydać za rycerza.
Teraz przygotowuje się Szkoła Podstawowa w Miechucinie. Zaprezentuje legendę o Tamowej.
Wejle, chrzescëjan, plëni na to. Të nie chcesz? Niech le twój Christus pòkôże swòjã mòc i ce wëretëje.
A chtëż bë ni miôł strachù smiercë? Mùszã cë rzec, że jesz barżi lãkóm sã twòji slepiznë.
Przińdzë doch do rozëmù, wërzeknij sã Christusa, tej òstóniesz przë żëcym.
Przë żëcym? Ni ma żëcégò bez Bòga.
Do jezora z nim, ùtopic gò. Dosc, wëcygnijta gò. Zaprowadzta gò do mòji jizbë. To nie je bële chto.
Do jizbë?
To nie je bële chto. Më mòżemë na nim wiele zarobic.
Të mie mia wnet zabité, a mia të nade mną dobëté?
Nié.
Nad tim, co dobãdzesz sóm nad sobą, nicht jiny nie dobãdze.
Wiész të co? Jô bëm chcała miec ten twój ùbëtk, jak jô cë zôzdroszczã.
Nie bãdzesz żałowa.
Rabùsznicë, pòjta wszëtcë do mie. Jô móm jinégò pana i pùdã za jegò głosã. Wama òstawiã to wszëtkò. Ùlnijta pòjmańców, a majątkã pòdzelta sã. Jô jidã weg.
Brac Tamową! Mòcą!
Hewò to je waji nowi pón, bãdzeta jemù pòsłëszny.
Szkoła Podstawowa w Kożyczkowie zaprezentuje legendę Diabelskie zielsko.
Dôwno temù, gdzes na Kaszëbach, w pòlu wërosło dzywné zelé.
Bu! Witóm wasta Władisa. Radzã òstawic nen cos, niech rosce.
Ale jes mie przeląkł.
Móm czëté, że jes baro mądri gbùr, le gwës w żëcym nie dowiész sã, jak sã zwie mòje zelé.
Na paralisza, nie wiész, z kògùm gôdôsz.
Wiatëjemë sã?
Baro chãtno.
Môsz 3 dni do pierszégò pianiô kùra, a rzeczesz mie, jak sã zwie mòje zelé.
Hola, hola, bratkù, a czej bãdã wiedzôł, co tedë?
Tej dostóniesz mòjã rolã.
A, laweter, to mie sã baro widzy. A co tedë, czej cë nick nie pòwiém?
To wezmã twòjã dëszã do mòjégò cemnégò królestwa.
Wczora jô spòtkôł gòspòdarza dzywny plantacji.
No i chtëż to je? Pewno jaczis wëlizałi paniczk, co dostôł to pòle w spòsobé.
Ni môsz prôwdë, nie dôsz wiarë, to béł richtich Lëcëper.
No jo, i co terô?
No i jô z czësti głupòtë so z nim zawitowôł, jak sã zwie to dzywné zelé. Wëpitôł jem stôrą Bùdzyszową, nicht nick nie wié. Terô bòli mie mòja głëpòta, czej do witra nie dowiém sã ti nazwë, stracã mòjã dëszã. A jenë, jenë, jo.
Francëszka òbsmarowała swòje òbleczenié smòłą, òblepa piórama i rëszëła w pòle z zelenią.
Brzëdkô nocnô sowa, wëlezë z mòji roli, ùcékôj z zygónu, nie dlôte jô to zelé pòdléwôł. Ùcékôj z mòji tobaczi, to je mòja tobaka! Në co, mądrzalo, wiész, jak sã zwie mòje zelé?
A wiém, wiém.
To chùtkò gôdôj. Czëjã, że twòja dësza wnetka bãdze mòjô.
Tobaka, tobaka, głupi szatanie!
Cësz na Grąbisza, to nie mòże bëc prôwda. Jô, pón zemi i piekła, przegrôł. Jem wiatënk z taczim Kaszëbą. Mùszã rëgnąc do piekła.
Tak pòznelë lëdze na Kaszëbach tobakã. Sadzëlë, żniwilë jã i krącëlë do zażiwaniô. I tak je do dzysdnia.
Warsztaty Terapii Zajęciowej w Chmielnie. O diabelskim moście.
Nad brzegiem Jeziora Białego mieszkał rybak, który posiadał niezwykle urodziwą córkę. Pragnął wydać ją za mąż, lecz nie miał dla niej odpowiedniego posagu. Przyjechał w te okolice rycerz na polowanie, spotkał córkę rybaka i zachwycił się jej pięknością. Zapowiedział, że przyjedzie po pewnym czasie, żeby pojąć ją za żonę. Rozmyślał teraz stary rybak, jak zdobyć potrzebne dla dziewczyny wiano. W nocy zjawił się u niego diabeł. Przyrzekł mu złoto i zobowiązał się zbudować most między jeziorami Rekowem i Białym, ażeby skrócić drogę do Łapalic i Kartuz. Byleby rybak zapisał mu swą duszę.
Staruszek zgodził się na propozycję diabła, ale pod warunkiem, że to wszystko nastąpi tej samej jeszcze nocy. Była już późna noc, gdy diabeł rozpoczął budowę mostu, gdy zapiał kogut. Diabelski kamień spadł u podnóża góry Tamowej, gdzie wskoczył nań olbrzymi kogut i triumfalnie zapiał po raz drugi i trzeci. A gdy przyjechał rycerz i wziął córkę rybaka za żonę, worek ze złotem kazał rzucić do wody. Ślady diabelskiego mostu są widoczne do dziś między jeziorami. A kurzą stopę można oglądać na części głazu, który został osadzony na murze cmentarza przykościelnego naprzeciw chmieleńskiej plebanii.
Teraz zapraszamy Szkołę Podstawową z Borzesowa. Zaprezentuje legendę o stworzeniu Kaszub.
Czej Pón Bóg òmiescył stwòrzëc swiat, òn zaczął òd ùfòrmòwaniô zemny kùglë. Tak tej Bóg wzął wiôldżi miech, w jaczim bëło wiele górów, dolëznów i lasów, pól i jezór, rzéków, mórz i jesz wiele rozmajitoscë. Òn sã skłonił nad zemią i òsadzôł rozmajité stronë. Stądka wzãłë sã wiôldżé òceanë i wësoczé górë, nieòbeszłé lasë i zeloné rówiznë, i nadżé pùstinie. Jak na zemi wszëtkò bëło ju ùprawioné, Pón Bóg béł òlepił z glënë człowieka i chùchnął w niegò żëcé. Pòtemù òn stwòrził aniołów. Na òstatkù, përznã ùmãczony, sadnął so na niebiesczim tronie i przezdrzôł na swòje dzejanié. Jo, rzekł zadowòlony, to wszëtkò je baro dobré. Przezdrzëce se na tã biédną stronã. Kaszëbi chòdzą smùtny.
Stwórca wëtrząsł swój miech nad Kaszëbama. Pòkôzało sã, że na dnie òstałë jesz rozmajité òkrëszënë: górczi, rzéczi, strążczi, jezora, lasë, pòla i łączi. Terô òne spadłë na kaszëbsczé piôsczi i ùrôbiałë baro snôżą mòzaikã. Pón Bóg béł zaskòczony. Nie béłbë sã spòdzéwôł, że z resztków je mòżna ùszëkòwac taką piãkną krôjnã. Hewò môsz wiôldżi jantar, Stwórca prawił dali. Òn je wiãcy wôrt niżle zemia, jaką të môsz pòd òpieką. Cësnij gò do jednégò z kaszëbsczich jezór, czejbë Kaszëbë nalazłë sã w smiertelnym niebezpiekù. Òn wëpłënie na wiérzch i przëniesie retónk. Anioł znowù całim sercã dzãkòwôł Bògù. Na kùńcu Grif, skrzëdlati lew z głową òrzła, złapôł w swòje pazurë ten nôwikszi kaszëbsczi skôrb i cësnął gò do wòdë, w tim placu, dze dzys są Kartuzë. Na wdôr tegò wëdarzeniô znakã Kaszëb do dzysdnia je Czôrny Grif. Terô waju wiéta, czemù nasze Kaszëbë są tak piãkné.
Zapraszamy na występ naszej artystki, pani Ireny Brzeskiej. Zaprezentuje spektakl pod tytułem Damroka.
Jak będziesz mi się sprzeciwiała, ciebie też utopię. Jutro twój narzeczony przyjeżdża, masz go przyjąć, na ślub i wnuka, następcę mi urodzić.
Nie zgadzam się!
Dosyć tych dyskusji. Do kuchni. Ucztę szykować.
Wolności sobie życzę. Czy dasz mi ją? Tego nie mogę. Nie chcę! Ślub z tobą daje mi pozycję, władzę, majątek. Z tego nie zrezygnuję. Ja na ten ślub się nie godzę i zdania nie zmienię. Siłą mnie do ołtarza zaciągniesz. Żaden ksiądz ślubu nie da, widząc moje protesty. Ksiądz jest głuchy. Za grubą sakiewkę twoich sprzeciwów nie będzie słyszał!
Burza uciekinierów osłaniała.
Panie, panie! Damroka ucieka! Panie! Damroka ucieka! Nie strzelać do Damroki! Rzucać sieci, liny! Chwytać ją! Ona jest moją przyszłością, władzą, majątkiem! Ona nie może uciec! Łapać, łapać ją!
Dobrze robię, czekając na Janka. Wszyscy mówią, że on nie żyje. Może mają rację, może ja się mylę. Tego ja nie wiem, nie widzę. Ty go kochasz, ty możesz to zobaczyć. Jeśli chcesz, napój ci przygotuję.
Albo ślub, albo z pierwszym biciem dzwonu do jeziora.
Ślubu nie będzie.
Utopić ją!
Pokazywanie takiej legendy jak o Damroce czy o rybaku, to wszystko ma związek z naszą tutaj rzeczywistością, z naszą kulturą. Dziękuję bardzo waszym wychowawcom, waszym opiekunom za przygotowanie, bo to wiadomo, że wymagało pracy i za to właśnie im bardzo, bardzo dziękuję. No i teraz werdykt jury odczyta pani Maria Leszczyńska. Bardzo proszę.
Miejsce czwarte, Szkoła Podstawowa w Borzestowie. Dwa równorzędne miejsca trzecie to Warsztaty Terapii Zajęciowej w Chmielnie. Poprosimy. Drugie równorzędne miejsce trzecie, Szkoła Podstawowa w Miechucinie. Miejsce drugie, Szkoła Podstawowa w Kożyczkowie. Miejsce pierwsze, Środowiskowy Dom Samopomocy w Chmielnie. A Grand Prix naszego przeglądu otrzymuje Szkoła Podstawowa w Chmielnie.